Zaczyna się mega upalny dzień. Dzisiaj jesteśmy w Oleśnicy. Edytka ma serię makijaży. A my z Martylką wcinamy kebaba, czyli polski kurczak w placku z pekińską. Czad. Patrz, Bartysia, kaczuszki. Kaczuszki. Oleśnica to taka mała miejscowość, 50 km od Wrocławia. To jest niesamowite, bo niby 50 tylko kilometrów, a życie biegnie tutaj zupełnie w innym tempie. Cisza, spokój, chill out. Park, w którym nikogo nie ma. Nie biega milion osób, tylko jedna. Inny świat. Przyjemnie, muszę powiedzieć, wyrywać się ze zgiełku miejskiego. Musicie mi wybaczyć zeszły tydzień, ale był on bardzo stresujący i taki pracowity, jeśli chodzi o zadania, które mieliśmy w pracy. Więc nie było naprawdę możliwości nagrania żadnego materiału. Dzisiaj jest weekend, trochę chill out, więc dlatego postanowiłem, że nadrobię jakiś filmik, który powinien się pojawić w zeszłym tygodniu. W szczególności, że w ogóle jeszcze nie zauploadowałem filmu, który już jest zmontowany, który został nakręcony we wtorek. I który chyba dopiero opublikuję dzisiaj, czyli w sobotę. Czyli to się pewnie pojawi w niedzielę. Ja mam nadzieję, że od poniedziałku wrócimy z powrotem do troszeczkę częstszego uploadu. O, lubię takie miejscówki. Stoliki do szachów. Ultra czat. Okej. To jest chyba dobre miejsce. Dobra, ostatnio zaczęło się pojawiać trochę pytań do tego, co robię, nad czym pracuję, jakie są moje zadania w pracy i w ogóle powiem wam tak, tych pytań jest na razie za mało, żeby zrobić takie typowe Q&A, żeby poświęcić cały odcinek odpowiadając na wasze pytania, ale pomyślałem sobie, że jeżeli te pytania się pojawiają, to jesteście ciekawi rzeczywiście tego, co robię, więc po prostu będę wplatał w odcinki, w normalne vlogi odpowiedzi na wybrane pojedyncze pytania, które się pojawiają w ciągu tygodnia. Więc plan jest taki, zadawajcie pytania pod filmami w komentarzach, a ja będę te komentarze zbierał i W ciągu tygodnia w ramach kręcenia normalnych vlogów będę wybierał niektóre komentarze i podczas normalnej rutyny dnia będę na nie odpowiadał. Brzmi spoko? Czy nie? Najczęściej pojawiające się pytanie dotyczy tak naprawdę mojej pracy. Pytacie, czym się zajmuję, co robię i żebym o tym trochę opowiedział. Umówmy się tak, że zrobię kiedyś dedykowanego vloga na temat pracy, tego co dokładnie robię, czym się zajmuje firma, co robimy, jak to robimy i w czym jesteśmy świetni, a w czym nie. Ale żeby po części odpowiedzieć na wasze pytania, to tak naprawdę to jestem przedsiębiorcą. Od lat prowadzę jakiegoś typu biznes. Kiedyś to była drukarnia, firma zajmująca się wydrukiem zdjęć klientów w różnych to formatach i na różnych materiałach. Sprzedawaliśmy to przez internet. Teraz aktualnie prowadzę agencję interaktywną, czyli firma zajmuje się usługami z zakresu marketingu internetowego. I tutaj może jakby to jest też moja specjalizacja. Generalnie całe życie zajmuję się marketingiem i w szczególności ze specjalizacją na marketing internetowy. Przez bardzo długie lata siedziałem w temacie pozycjonowania stron internetowych, budowy stron internetowych, przeprowadzania kampanii reklamowych, takich małych i bardzo, bardzo dużych na dużych budżetach, dla klientów małych, dla klientów średnich, dla klientów dużych, których logotypy i marki na pewno wszyscy znają. Czyli to jest taka moja specjalizacja i jakby wiedza, którą posiadam, to właśnie jest marketing internetowy. I ogólnie to jestem przedsiębiorcą, czyli robię wszystko na bardzo ciężkim rynku, jakim jest Polska.
Turn up the bass and lay low on the treble. We be the Willie kids and you dead with.
O, czasem dobrze odpocząć w jakimś innym miejscu niż zwykle. Chyba niedługo czas na jakiś urlop.
That was my name. That was my name. That was my name. That was my name.